W naszej firmie Rolmako wierzymy, że innowacyjne maszyny do uprawy gleby z pominięciem orki są kluczem do zrównoważonego rolnictwa, które chroni naszą planetę, jednocześnie zwiększając efektywność i wydajność pracy rolników na całym świecie. Zdrowa ziemia to klucz do przyszłości naszych dzieci i wnuków. W codziennej pracy na polu rolnicy mierzą się z coraz trudniejszymi warunkami pogodowymi, gwałtownymi opadami deszczu czy suszami, które na polach bez okrywy roślinnej przez erozję wietrzną czy wodną prowadzą do degradacji gleb, zubożenia w materię organiczną czy zniszczenia struktury gruzełkowej. Coraz większym kłopotem jest mechaniczna uprawa gleby, która powoduje rozkruszanie, spulchnianie i zwiększone napowietrzanie warstwy uprawnej, co przyspiesza mineralizację i spadek poziomu próchnicy. Tworzeniu próchnicy sprzyja natomiast przykrycie powierzchni gruntu przez gęsty łan roślin lub ich martwe resztki, zrównoważone zmianowanie oraz stosowanie nawozów organicznych. W takich warunkach, co szczególnie dotkliwe jest na słabszych glebach, trwając w konwencjonalnym systemie uprawy gleby, trudno uzyskać wyższe plony. Rozwiązaniem części wyzwań jest przejście na uproszczony model uprawy ziemi. Nie jest to łatwe, ponieważ wymaga znacznego rozszerzenia płodozmianu i odpowiedniego sprzętu, który poradzi sobie na przykład z właściwym zagospodarowaniem resztek pożniwnych. Ograniczenie uprawy roli można osiągnąć na wiele sposobów. Poprzez ograniczenie ilości zabiegów, głębokości pracy narzędzi rolniczych, zastępowanie uprawek intensywnie mieszających przez inne, mniej agresywne wobec gleby, np. ultrapłytka uprawa. Największe efekty można osiągnąć, rezygnując z pługa na rzecz uproszczonych technologii uprawy roli, np. uprawy bezorkowej. Pokrótce przedstawię Wam cztery główne technologie uprawy. Siew w uprawie płużnej. Tradycyjny system uprawy gleby stosowany w większości użytków rolnych w Polsce, oparty na wykorzystaniu orki do spulchnienia ziemi i wymieszania resztek pożniwnych na głębokości zazwyczaj około 30 cm. Uprawa uproszczona powierzchniowa, tzw. Bezorkowa obróbka gleby. System zakłada rezygnację z orki, zastępując ten zabieg uprawą płytką od 0 do 15 cm lub głęboką 15-35 cm na całej powierzchni, to znaczy bezorkowa uprawa gleby z użyciem kultywatora lub pługa dłutowego. Uprawa uproszczona pasowa. Intensywna uprawa, czyli głębokie spulchnienie do 30 cm i wymieszanie resztek w pasach siewnych roślin. Międzyrzędzia są nieuprawione. Siew bezpośredni no-till. Technika siewu bez wcześniejszego przygotowania gleby, ewentualnie mulczowanie roślin ścierniska. W zależności od stanowiska stosowane są różne maszyny. Na ekranie widzisz podział maszyn rolniczych ze względu na ich przydatność w konkretnej technologii uprawowej z podziałem na niezbędne, potrzebne, takie, które mogą się przydać, oraz nieprzydatne urządzenia w danym systemie gospodarowania ziemi. Pierwszym krokiem po podjęciu decyzji o rezygnacji z orki powinna być uprawa uproszczona na całej powierzchni, ponieważ pozwala uzyskać sporo korzyści wynikających z bezorkowego systemu uprawy, a do jej przeprowadzenia nierzadko wystarczą dostępne w gospodarstwie brony talerzowe, kultywatory czy agregaty wielozadaniowe. Maszyny uprawowe Rolmako są projektowane z myślą o przyszłości. Cieszmy się pięknem zrównoważonego pola. Jako producent maszyn uprawowych dbamy o to, aby nasza technologia wspierała zdrowe i przyjazne praktyki rolnicze, pozostawiając ziemię równie piękną i żyzną dla przyszłych pokoleń. Wierzymy, że każdy rolnik, korzystając z naszych maszyn uprawowych, powinien być świadomy tego, że wpływ na jakość gleby i jej ochronę leży w jego rękach. Nasze maszyny są zaprojektowane tak, aby minimalizować negatywny wpływ na środowisko naturalne. Dlatego ważny jest dobór technologii uprawy roli do różnych gleb w celu zwiększenia ilości materii organicznej i pojemności wodnej ziemi. Od stanu gleby zależy skuteczność wykorzystania wody czy nawozów. Musimy zdawać sobie sprawę z różnic pomiędzy poszczególnymi typami ziemi, znać swoje pola i mieć świadomość podstawowych ograniczeń, jakie na nich występują. Badania wielu ośrodków naukowych, w tym Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu, jednoznacznie wskazują, że uprawa bezorkowa pomaga łagodniej znieść długotrwałą suszę w porównaniu z uprawami prowadzonymi systemem orkowym, generując przy tym wyższe plony. Problem zatrzymania wody w glebie jest istotny dla większości roślin wysiewanych wiosną. Jedną z ważniejszych jest kukurydza, ponieważ najczęściej uprawia się ją na ziemiach lekkich i średnich, które mają mniejszą pojemność wodną i gorsze podsiąkanie. W takich warunkach odpowiednie przygotowanie stanowiska do siewu wymaga szczególnej uwagi. W przypadku wyboru technologii bezorkowych warto także stawiać na siew międzyplonów z przeznaczeniem na mulcz. Wysiane jesienią międzyplony, groch, facelia z jednej strony zabezpieczają glebę w okresie zimowym przed utratą znacznych ilości składników pokarmowych, a z drugiej, w czasie wiosennej wegetacji, kiedy dochodzi do ich mineralizacji, stają się dobrym ich źródłem. Burak będzie czerpał te składniki przez kolejne tygodnie wegetacji. Bezorkowa obróbka gleby, ultrapłytka uprawa oraz rozwój techniki siewnej stanowią główne kierunki rozwoju firmy Rolmako na najbliższe lata. Nasza firma konsekwentnie dąży do doskonalenia i dostosowania produkowanych przez siebie maszyn uprawowych do tych innowacyjnych praktyk rolniczych. Wierzymy, że te kierunki reprezentują przyszłość zrównoważonego rolnictwa, pozwalając rolnikom na osiągnięcie wydajności i efektywności, jednocześnie minimalizując negatywny wpływ na środowisko naturalne. Ciągła praca nad rozwojem i dostosowywaniem naszych produktów do tych dwóch głównych kierunków pozwoli rolnikom osiągać jeszcze lepsze wyniki zapewniając im narzędzia do zrównoważonego sukcesu w rolnictwie. Radość z pracy jest naszą inspiracją. Każda maszyna uprawowa Rolmako jest zaprojektowana z myślą o ochronie najcenniejszego skarbu rolnika – jego ziemi. Nasze urządzenia uprawowe gwarantują, że praca w polu jest nie tylko efektywna, ale przede wszystkim bezpieczna, pozwalając na bezstresowe cieszenie się pięknem rolnictwa. Nasze maszyny uprawowe są stworzone, aby ułatwić rolnikom codzienne zadania, zapewniając im spokój ducha, a pracę w polu czyniąc źródłem satysfakcji i dumy, ponieważ prawdziwa radość z rolnictwa to harmonia między efektywnością i szacunkiem dla ziemi, którą uprawiamy. Nasze maszyny to wynik wielu lat inżynieryjnego doskonalenia, zaprojektowane tak, aby sprostać wyzwaniom współczesnego rolnictwa. Inwestując w sprzęt Rolmako, wybierasz nie tylko wydajność i niezawodność, ale także innowacyjne rozwiązania, które pomagają chronić Twoje zasoby naturalne i środowisko. Nasze maszyny są stworzone do tego, by maksymalizować plony, minimalizując jednocześnie wysiłek i koszty dla rolnika. Wszystkie technologie uprawy i siewu są dobre, a sukces w danym gospodarstwie zależy przede wszystkim od umiejętności doboru maszyn i dostosowaniu ich do warunków na polu. Ze stosowanych na dużą skalę upraw, najbardziej wrażliwe na skutki wprowadzanych uproszczeń, a tym samym warunki siewu są buraki i kukurydza. Uprawę uproszczoną warto wprowadzić więc w myśl zasady tak intensywnie jak potrzeba, ale tak mało jak to tylko możliwe. Od pokoleń ziemia opowiada historię ciężkiej pracy, poświęcenia i pasji. Nasze maszyny uprawowe są symbolem nieustannej podróży. Od tradycji do innowacji. Od przeszłości do przyszłości. Rolmako dzieli się swoim ponad 40-letnim doświadczeniem i ekspertyzą z Wami, aby wspierać Was w każdym sezonie uprawowym. Jeśli tak jak nam zależy Ci na tym, by dbać o glebę, chronić ją przed degradacją i zachować jej urodzaj, aby zapewnić naszym przyszłym pokoleniom dostęp do zdrowej żywności i zachować harmonię z przyrodą, polub ten film, zasubskrybuj nasz kanał, by nie ominęły Cię cenne porady rolnicze, które regularnie publikujemy tutaj oraz na naszej stronie internetowej rolmako.pl. Dziękujemy, że jesteś z nami. Do zobaczenia w kolejnym filmie.